Dobra. I schowaj to teraz. Schowaj to sobie do kieszeni. I możesz jej pokazać rękę. I czekaj teraz. I już, już nie idź dalej. Już nic nie mów. Wystarczy kilka razy, jeżeli jej powiesz. O, o, o. I puść całkiem linkę, żeby nic jej nie przeszkadzało właściwie teraz. Trochę możesz ją odplątać, tak delikatnie, żeby jej nie przeszkadzać. I niech ona se to, wiesz, idzie swoim tempem. Dobrze, no właśnie, no właśnie. No właśnie. Dobrze, dobrze. Ja złapała! <laughs> Już, już gotowa, gotowa. No, teraz już nie, już jest czujna. I bierzesz to ze sobą. Dobra, i teraz stoisz i czekasz. I już spokojnie, nie gadaj do niej za dużo. Mhm. Każdy pies pracuje, wiecie, w swoim własnym trybie, nie trzeba się spieszyć. Pomyślała o nim. Nie, ale to też jest znaczy, zobaczcie, ile czasu pies... Dobra, i teraz zwolnij. Zwolnij i czekaj, aż ci wyciągnie całą tą. Nie? Dobra, i czekaj, Kasia, już nie ciągnij jej dalej. Daj, daj. Nie? Dobra, i teraz ją puść. Ona już załapała, widzisz? Puść ją. Widzicie, jak ładnie idzie górnym wiatrem? Teraz już tropi. Widać mniej więcej, gdzie Kasia szła. Widzicie? No, widzicie, bo ją zniosło w lewo od śladów, nie? Trzymaj ją, żeby, uważaj, żeby nie poleciała za krową, ale nie.
Cała krowa tam stoi, także nie wiadomo.
Aha, zatrzymaj się teraz, zatrzymaj się. Teraz się zatrzymajcie, bo ona, bo jest skręt, tak? Jest skręt i ona musi go wykukać. Puść ją lin, i linkę tak, żeby się nie ten... I za, za, po prostu puść, puść tą linkę. Dobra, dobra, dobra. Widzisz? Widzisz, jak teraz idzie? Skupiona. Dobrze, dobrze. Uwaga na dołki.
Zatrzymajcie się teraz. Oczyszcza se nohal. Bo jak tak słuchać. O, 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 coś tam. I czekajcie teraz, czekajcie. Mhm. Boże, jak ona zajebiście tropi. O, tak spokojnie, wiesz, bez...
Niówkowo.
Tak, co się będziemy przejmować. No.
Jakiegoś jeszcze kwiatków po drodze nie niucha.
<laughs> Mhm. Trochę też niepotrzebnie ja gadam, ale...
Wlazła?
Spokojnie, spokojnie.
To nawet nie wiem, gdzie mam
Mhm. Spokojnie, spokojnie.
Sikam się.
Żeby się, wiesz... Dobra. I niech pracuje, właśnie to już. Ważne, żeby się nie fiksować na tym, że ona musi dokładnie iść po śladzie, tylko no, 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 no. Możesz teraz iść za nią już, żeby też ją, bo to też działa wspierająco, tak? Jak właściciel idzie. O, o, przyspieszyło troszeczkę.
Jak nie Suri.
<laughs> No. Yeah, jest? Czy nie? Jeszcze nie. Ach, Kasia trochę, trochę daleko weszła. Ale to nic. I ona się schowała. Miała dziesięć metrów wejść do lasu. No ale nic. No, ale spokojnie. Tak, oczywiście, że wie. Tak, ona cały czas... Nie no, ona tam poczuła, tylko później się zgubiła. O, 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 znowu, znowu poczuła. Yeah. <laughs> Nie? Chłopaki. O, o, widzisz jak klocek łapie, łapie. Stary żyga. No. No. Ale widzicie, jak klocek pracuje? Mój chłopaczek.
Nie, nie.
O, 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 o. Moim zdaniem Nuka wie, że ona... Nie, chociaż może patrzyła się na krowy. Dobra, pomyślały, że poszła gdzieś tutaj. O, o, o. Nuka złapała teraz. Na pierwszą. Zobacz, zaś, no, ona jest naprawdę niezła. Cicho, cicho, cicho. No, Nuka jest już, wyszła na prowadzenie, proszę państwa.
Bo czasem ma problem, bo on do mnie wraca.
W końcu! Tak, tak, tak. No, co babciu, odpoczywasz?
No Suri ma wielkie zaciekawienie, tak. Czemu leżysz? Wstań. Jest fajnie, chodź tu sobie się.